Mariusz Wach teraz zaczął ponownie pełnić rolę sparring partnera po Europie, tak w czasie swojego zawieszenia. Wyjechał do Francji, być może niedługo wyjedzie do Aleksandra Powietkina. Twoim zdaniem to jest dobra droga, żeby wrócić do boksu właśnie w ten sposób, na razie jako sparring partner?
Jako sparring partner, jak się jest sparring partnerem, nabiera się jakichś nawyków, żeby dostosowuje się do, do wymogów trenera, który, do którego przyjechał na sparingi zawodnika i nie, nie, można powiedzieć, blokuje się, nie robi pewnych rzeczy, których, których mógłby sobie przerobić normalnie sparując, jeżeli sparring partner przyjechałby do niego i tylko pod niego by to robił. Jest to, jest to na pewno w jakiś sposób, yy, ma swoje plusy i minusy. Ale teraz jakby Mariusz miał siedzieć w domu, nic nie, nic nie robić i nabierać wagi, no to uważam, że zrobił dobry ruch, pojecha, poje, jadąc na sparingi do Francji i nawet jak, jak później pojedzie do, do Powietkina do Rosji. Także lepiej jest coś robić, jak, jak nie robić nic.
Pojawiła się oferta e, walki z Davidem Tuą w sierpniu w Nowej Zelandii. Wydaje się, że to jest taka dobra oferta e, dla Mariusza na walkę powrotną, no bo Tua jest już zawodnikiem wiekowym, też dużo niższym e, niż Mariusz. Twoim zdaniem też Mariusz w tej walce byłby faworytem?
Uważam, że tak, że Tua jest, cios, siła ciosu mu została i, i tu jest, no, nadal byłby nie, niebezpieczny, ale jeśli Mariusz chce walczyć z najlepszymi w świecie, to ten Tua to powinien być, to jest takim odpowiednim zawodnikiem i na tym etapie jego kariery, także tutaj ja bym się nawet nie zastanawiał, jeżeli chodzi o, o jakiś tam dobór jakichś innych, innych przeciwników, tylko bym y, zabierał się do roboty, do ciężkiej pracy i walczył w sierpniu z Davidem Tuą.
Na tyle, ile znasz Mariusza, on już w pełni pozbierał się po tym całym zamieszaniu dopingowym?
Yy, Wydaje mi się, że tak. Tam yy, on psychicznie nie jest takim słabym, takim słabym zawodnikiem, jak, jak tu wszyscy mówią, że on tam gdzieś się podłamuje, załamuje. Nie, on jest mocny psychicznie, może nieraz tak się takie sprawia wrażenie, ale, ale tutaj w, w całym tym zamieszaniu może była taka chwila, że tak powiem, zachwiania, ale to tylko była chwila, tak samo u, u, naj, u najmocniejszych psychicznie się to zdarza i tak samo zdarzyło się to u Mariusza. Wierzę w to, że Mariusz jeszcze powróci mocniejszy niż był do tej pory. Bardziej bym stawiał na to, że on jest psychicznie on jest mocny, tylko bardziej leniwy, o tak. No tutaj, jeśli, jeśli, jeżeli znowu sobie ułoży wszystko w głowie i tak jak przed walką z Kliczką, bo przed walką z Kliczką to był nie do poznania, jak pracował ciężko, a znam go wcześniej z, z, z jego kariery i wiedziałem, że Mariusz taki troszeczkę jest, mm, trzeba go troszeczkę pogonić na tej sali, a do walki z Kliczką to normalnie był chłop nie do poznania i jeżeli sobie ułoży teraz w głowie, że <clears throat> znowu może wspiąć się na, na najwyższy, tak powiem, poziom, to jestem w stanie uwierzyć, że znowu się zbierze i, i będzie walczył. Z Davidem Tuą wygra i, i z później zawodnikami już z samej czołówki.